Ostatnio bywa tak, że mężczyźni dosyć często albo mają pracę i pracują szalenie dużo, albo tej pracy nie mają. Co zrobić w takiej sytuacji, kiedy no, ojciec strasznie dużo pracuje i w zasadzie nie widzi swoich własnych dzieci? Wychodzi do pracy, zanim dziecko wstaje, wraca z pracy, dziecko już śpi, albo w ogóle wjeżdża w teren i gdzieś długo siedzi. Yy, chyba warto bardzo uważać, żeby nie dolewać oliwy do ognia. I to yy, no takie krzyki matki, ale tatuś cię kocha, naprawdę, no proszę bardzo. Kiedy ostatni raz widziałeś tatusia? Widzisz? Tak cię tatuś kocha. To jest dolewanie oliwy do ognia. Nawet gdyby to było prawdą, że ten ojciec ucieka przed własnymi dziećmi, to może się zdarzyć. To tym bardziej warto ochronić te dzieci przed taką sytuacją. Tatuś bardzo nas kocha, dlatego tak strasznie dużo pracuje. Po to, żebyśmy mieli co jeść, żebyśmy mieli za co kupić ubranie, pojechać na wakacje. I to robi z miłości do nas. Rola kobiety jest ogromna w obronie tego dziecka, żeby na to dziecko nie spadały rzeczy, które, które wcale spadać nie muszą. Inna sprawa, że dla dziecka słowo praca jest słowem abstrakcyjnym. Ono słyszy cały czas, tatuś w pracy, tatuś w pracy, tatuś w pracy, tatuś w pracy i w pewnym momencie ma już dosyć tej pracy. Wie, że to jest coś strasznego, a potem się dowiaduje, że musi być pracowity w życiu. Dlatego warto to słowo praca, abstrakcję tego słowa zniszczyć w jakiś sposób. Wziąć dziecko ze sobą do pracy i pokazać, tutaj przy tym biurku siedzę, to robię, tym się zajmuję. No, no oczywiście, może być sytuacja, że ktoś pracuje w zakładach zbrojeniowych, nie może wziąć dziecka do, do, do pracy, ale to wtedy yy, przynajmniej przed zakład przyprowadzić, o tam za tym oknem, tam coś projektuje, tam jest jego komputer, to, żeby to nie było abstrakcją dla dziecka. Dziecko zawsze jest pełne podziwu dla swoich rodziców. Pamiętam, spotkałem takiego chłopca kiedyś tutaj niedaleko na ulicy, taki malec sobie idzie wiosną, mówię do niego cześć, on cześć. Nie? Ja mówię, a co? A kim jest twój tata? Śmieciarzem. I co? Jeździ taką wielką śmieciarą. I co? I ona go słucha. I to było coś niesamowitego to było. Ten chłopak naprawdę był dumny, że ma ojca śmieciarza. Także w zasadzie to, co robimy, nie jest tak istotne. Inna sprawa, że porządny śmieciarz to czapki z głów.
Jest jeszcze jeden problem, to znaczy może warto zrobić w domu nawet ołtarzyk, jak ojca długo w domu nie ma. Matka Boska, Pan Jezus, zdjęcie tatusia, wieczorem paciorek, na koniec okadzenie tatusia, żeby on był obecny w jakiś sposób. Dziecko się pyta, mogę iść na dyskotekę? Poczekaj, zadzwoni do ojca, zapytamy. Wyjmujesz telefon i dzwonisz do tatusia. O tak, słuchaj, tutaj syn, córeczka chce iść na dyskotekę, może iść? Może. No dobrze, możesz, proszę bardzo. I ojciec bierze udział w takich normalnych procesach decyzyjnych w domu, staje się obecny. A inna sprawa jeszcze, to dla wszystkich tych panów, którzy długo pracują, to może warto, zanim wyjdziesz do pracy, na chwilę siąść przy łóżeczku, pogłaskać dziecko po czole, pocałować, może pobłogosławić nawet. Potem pójść do pracy, po powrocie z pracy, na chwilę usiąść przy nim, potrzymać to dziecko za rączkę, popatrzeć na to dziecko. No to dziecko śpi, owszem, ale każdemu ojcu to jest potrzebne, żeby sam mógł także rozkoszować się swoim ojcostwem, że mógł je przeżywać.